Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest pan Waldemar Załuski, realizator festiwalu Pstrąga, który w tym roku rozpocznie się już jutro w Kudowie Zdroju. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Jaki jest główny cel tego festiwalu i skąd wybór miejsca? Czy po raz pierwszy festiwal zagości właśnie w Kudowie Zdroju?
Po raz pierwszy zagości w Kudowie Zdroju, bo taka jest ideologia, że festiwal, który organizowany jest tutaj na terenie ziemi kłodzkiej, głównie jego akcentem jest promocja naszego produktu regionalnego, czyli pstrąga. Tak powiem, że no produkt ten wpisany jest na listę Ministerstwa Rolnictwa i no zadaniem jest, żeby no tak wspaniały produkt, jakim jest ryba, która ma wiele cech tych dobrych, powinna być tutaj promowana przy naszym terenie. Uzdrowiska są świetnym elementem do promocji, bo można wykorzystać walory samego uzdrowiska, samego terenu, dopasować się do wszystkich takich aspektów, które można ująć sobie bardzo fajnie w całym scenariuszu i myślę, że Kudowa będzie świetnym miejscem. No, w roku ubiegłym był Lądek Zdrój. W Lądku Zdroju festiwal sprawdził się bardzo dobrze i myślę, że to samo będzie też i w tę sobotę.
Festiwal całkowicie odbywa się w plenerze i wszystkie środki ostrożności związane z pandemią koronawirusa oczywiście zostaną zachowane.
Zdecydowanie tak. Opieramy się tutaj na rozporządzeniach, które nas obowiązują i te elementy jak najbardziej będą zachowane i liczę na to, że społeczeństwo, które będzie budować całą atmosferę tego festiwalu, podejmie się też realizacji tych postanowień.
A w jakim klimacie zostanie utrzymany tegoroczny festiwal?
No właśnie, to jest takie pytanie bardzo w sumie można powiedzieć robocze, które daje no bardzo dużo też do myślenia przy samym konfigurowaniu i powiem tak na przykładzie Lądka Zdroju, czyli roku ubiegłego, festiwal był utrzymany w konwencji wędkarstwa muchowego. Czyli wszystkie elementy, które się tam pojawiły, a pojawiły się naprawdę bardzo mocne, bo mieliśmy jako gości dwóch znakomitych muszkarzy o międzynarodowych uprawnieniach, którzy pokazywali, no można powiedzieć, sztuczki, jakie można przy pomocy tego wędkarstwa muchowego, tej muchy zastosować. Natomiast tutaj ze względu na Kudowę Zdrój Motyw przewodni jest folk. Ktoś by zapytał,
To znaczy, że na scenie też jakieś utwory biesiadne na przykład, zaprzyjaźnione zespoły?
tak, ale kto, oczywiście, ale ktoś by mógł zapytać, dlaczego akurat folk. No i teraz tutaj konfigurując cały taki scenariusz, pomyślałem sobie, no przecież mamy Pstrążną, przecież mamy wiele imprez, które tam się również odbywają, więc wypadałoby nawet i byłoby wielkim nietaktem, nie stosując tego, zastosować też te elementy w Kudowie, więc elementy zdecydowanie ludowe. Jest to bardzo prosta sprawa z tego względu, że same koła gospodyń wiejskich, które tutaj też będą uczestniczyć w tę sobotę, one same od siebie jakby napędzają całą taką motorykę tego folku, więc cała scenografia, która będzie postawiona w muszli koncertowej, będzie takim elementem wiejskim, dopełni tego muzyka. No i mało tego, jest, są jeszcze pewne takie niespodzianki, gdzie sami widzowie, którzy będą uczestniczyć, też nada, nadadzą temu pewien taki folkowy rytm. Będziemy mieli animatorów, którzy będą mieli, w sumie będą mieli, mają już przypisane zadania do wykonania, pokażą się z bardzo dobrej strony. I mamy też elementy samej gastronomii. Nie wiem, czy mówić mniej więcej o czym mówimy?
Oczywiście, proszę mówić.
Żeby to tak zachęcimy tutaj Państwa też do tego, żeby jak najbardziej przyjechać do, do Kudowy na tę sobotę. Szkoła regionalna no pokaże cały savoir-vivre nakrywania do stołu. Pokażą też danie, które będą tutaj prezentować na bazie, na bazie wędzonego pstrąga, czyli też naszego produktu tradycyjnego, bo tak przypomnę, tym produktem jest pstrąg jako pstrąg sama ryba, ale też jest i kłodzki pstrąg wędzony. Więc te elementy tutaj zostaną zachowane. Będzie mnóstwo, naprawdę mnóstwo animacji dla dzieci. Będzie takie spotkanie ze sztalugą. No i świetny, uważam też sprawdzony już taki element, czyli budowanie akwarium bez, bez wody, bez ryb i bez roślin. Zadania te będą nagradzane, co najważniejsze. Czyli mamy też masę różnych nagród, które trafią do ludzi.
Festiwal Pstrąga, tak jak Pan powiedział na samym początku, to festiwal już z, też z dużą tradycją i historią. Kiedy tak naprawdę odbyła się jego pierwsza edycja, pamięta Pan?
Festiwal zmienił formę. Zmienił, zmienił trochę formę, bo pierwsza taka forma szła typowo w tendencje kulinarne, więc byli tam zapraszani no, szefowie kuchni, różni restauratorzy z całej Polski, no ale trzeba było tę
Formułę troszeczkę zmienić.
formułę zdecydowanie zmienić.
Czyli teraz nie jest to impreza typowo kulinarna?
Musi być kulinarna, z tego względu, że no, pstrąg jest materiałem kulinarnym. Natomiast mocno musimy iść w promocję naszego regionu, no bo bez promocji regionu, pomimo tego, że na przykład mamy Paryż, ale on też w pewnym sensie reklamuje wieżę Eiffla, my musimy reklamować to, co mamy to u siebie, czyli tego pstrąga. A ludowość i cała, taki, cała taka machina tego właśnie folku też jest zdecydowanie u nas i myślę, że to podkreśla nasze tutaj walory ziemi kłodzkiej.
O której rozpoczyna się festiwal i gdzie?
Kudowa to zdecydowanie park zdrojowy. Startujemy o dwunastej, zaczniemy takim może wiejskim hejnałem. No i zakończymy o godzinie osiemnastej.
W takim razie zapraszamy do Parku Zdrojowego w Kudowie Zdroju w sobotę od godziny dwunastej. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Zapraszamy serdecznie. Dziękuję, zapraszam Państwa jak najbardziej.
Dziś moim Państwa gościem w studiu był pan Waldemar Załuski, realizator Festiwalu Pstrąga w Kudowie Zdroju.